To lubię, Wiesz, nie musimy się znać Żebyś przyszła do mnie w nocy I zmieniła mój świat Rano znowu mnie zaskoczysz Jakie oczy dziś masz. Przy niej staną czasy I bym zawierał schał Mam good, ja'm feelin' right. Pięć influencerów w łóżku Już nie czuję się sam Nie chcę iść już do lądówki, Po drugą budlę i gram Pozdrawiam wszystkie kurwy dzisiaj Wybaczam wam I'm good, yeah, I'm no right. Pięć influencerów w łóżku już nie czuję się sam Nie chcę iść od i po drogę budzę i gram Pozdrawiam wszystkie, kurwy, dzisiaj wybaczam wam Bo tą magię, popatrzy w obiekty W czy cztery nie pomyl sektu Chociaż jest trochę selekcji, a ona jest sexy My to Leżymy nad morzem i nadajemy na tych samych falach Nie walczymy na kalach Wolę polegać na moich ziomalach i fanach Niż na nich zarabiać Jak jesteś omalem, zrobisz coś bezinteresownie dla brata Pamiętaj, dobro zawsze wraca Nie pytaj o procent i weź się nie macaj Ona się nie zgadza Lepiej uważaj nie chodzić i za którą lata Obecnie się skrzydła i papa i gleba Taki już los poszła, baba się jeba Wszystkie pięć dziewczyny korze do nieba Nie chcę żeby piekło mi chleba Teraz pamiętasz mi piękne wspomnienia? Wierz nie musimy się znać, żebyś przyszła do mnie w nocy i zmieniła mój świat. Rano ja znowu mnie zaskoczysz, jakie oczy dziś masz. Czy nie stanął mi czas, jakbym za się ha I'm good, jam right? Pięć influencerów w łóżku już nie czuję się sam. Nie chcę iść już do lodówki, po drugą butle i gra